Dzień dobry Państwu z Warszawy dziś. Opowiem dzisiaj o dość kontrowersyjnym, jak się okazuje, temacie, to znaczy o alkoholu. A wszystko zaczęło się od publikacji zdjęcia takiego napoju dla dzieci, który jest sprzedawany w butelkach imitujących butelki do win musujących i szampanów. Czyli znany wszystkim taki pseudo-szampan dla dzieci, a w rzeczywistości zwykły gazowany napój słodzony o wysokiej zawartości cukru, jak na dziecięce brzuszki. No ale Sylwester jest podobno raz w roku. Nie będę dzisiaj poruszała tematów pseudo-szampanów dla dzieci. Zrobię to następnym razem. Natomiast dzisiaj mam do Państwa pytanie. Jak często pijecie alkohol? Jaka jest definicja alkoholizmu? To jest moje drugie pytanie. Jakie macie przeświadczenia, schematy dotyczące alkoholika, czyli osoby uzależnionej od alkoholu? Jak sobie wyobrażacie alkoholika? Czy jest to osoba, która straciła kontrolę nad swoim życiem, która gdzieś siedzi na schodkach pod sklepem i wali wódę prosto z butelki, albo piwo jakiejś niskiej jakości, albo tanie wino? Ubrana byle jak, brudna, zażygana, włosy w nieładzie, nieumyte. Tak sobie wyobrażacie alkoholika? A jeśli powiem wam, że alkoholicy wyglądają zupełnie inaczej, jeśli powiem wam, że alkoholicy są wśród was, że są ubrani w drogie ubrania, szyte na miarę garnitury, kaszmirowe swetry, skórzane spódnice, drogie buty na wysokim obcasie, szyte na miarę pantofle, jeżdżą drogimi samochodami, mieszkają w dużych domach, mieszkaniach, na pięknych osiedlach, jeżdżą na drogie wakacje, piją drogi alkohol z drogich kieliszków, siedząc na drogiej kanapie albo na pięknym tarasie z widokiem na morze, na światła miasta. To co wtedy pomyślicie? Nie, no przecież tak nie wygląda alkoholik. Przecież alkoholik to menel spod sklepu. No jak można prezesa dużej firmy nazywać alkoholikiem? Przecież on normalnie chodzi, mówi dzień dobry, opowiada dowcipy. No jak można powiedzieć, że jest alkoholikiem? Jak można nazwać alkoholiczką kobietę, która jest lekarzem, która jest prezeską bardzo znanej firmy?
No przecież takie osoby na wysokich stanowiskach, modnie ubrane w drogie ciuchy, nie mogą być alkoholikami, bo przecież alkoholik to tylko menel, prawda? Poza tym jeden kieliszek wina dziennie to nic takiego, oj tam, oj tam. Przecież wszyscy piją. A w Grecji to co? Zawsze do każdego posiłku i we Włoszech, i we Francji wszyscy piją i wszystko jest w porządku. I nikt nie choruje. To co to jest ten alkoholizm w takim razie? Jak wygląda alkoholik? Czy my jesteśmy alkoholikami, jeżeli pijemy tylko okazjonalnie, tylko jeden kieliszek wina do kolacji? Okazjonalnie, czyli codziennie, bo codziennie jemy kolację. Ale to jest tylko do kolacji, to nie jest tak, że pijemy do lustra. No nie, nie, no przecież wiadomo. Kiedy jest się alkoholikiem, a gdzie jest ta granica, że jeszcze nie jestem alkoholikiem? Czy jeśli nie wyobrażam sobie kolacji bez kieliszka wina, to już jestem alkoholikiem, czy nie? A jeżeli nie wyobrażam sobie imprezy bez drinków, to już jestem alkoholikiem, czy jeszcze nie? Jeżeli się nie zataczam pod sklepem, to znaczy, że jeszcze nie jestem alkoholikiem? A jeżeli w każdy weekend piję i nie ma możliwości, żeby był jakikolwiek weekend bez alkoholu, to już jestem alkoholikiem, czy jeszcze nie? Co jest wyznacznikiem bycia alkoholikiem? Jakie są granice uzależnienia od alkoholu? Gdzie ono się zaczyna dla Państwa? Bo dla mnie zaczyna się tam, gdzie ja sobie nie wyobrażam czegoś bez alkoholu. Na przykład nie wyobrażam sobie wieczoru bez kieliszka wina albo bez szklaneczki whisky, drogiej whisky, drogiej szklaneczki, drogiego wina w drogim kieliszku. Jeżeli ja sobie czegoś nie wyobrażam i muszę iść do sklepu, bo nie mam wina, whisky, piwa albo jakiegoś innego alkoholu i po prostu muszę wyjść do tego sklepu, żeby ten alkohol kupić, bo nie ma możliwości, żeby ten wieczór bez alkoholu się odbył, to dla mnie to już jest uzależnienie od alkoholu. Jeżeli ja wychodzę na imprezę i ja muszę wypić, bo nie ma takiej możliwości, żebym ja była ze znajomymi w klubie i nie piła, to już jest uzależnienie od alkoholu. Jeżeli ja mam zawsze alkohol w domu, bo muszę mieć zawsze, bo przecież codziennie ten alkohol schodzi i nie ma takiej możliwości, żebym ja nie miała alkoholu, bo to będzie po prostu dla mnie mocno stresujące. Ja się robię nerwowa, jak ja nie mam alkoholu w zapasie. To już jest uzależnienie od alkoholu. Zastanówcie się, gdzie się dla was zaczyna uzależnienie i czy nie jest przypadkiem tak, że mamy ten obraz alkoholika w głowie, natomiast no przecież nas to nie dotyczy, bo my pijemy drogi alkohol, a alkoholicy piją tani. Problem w tym, że alkoholizm nie jest wyznaczany ceną alkoholu. To jest zupełnie coś innego. To nie cena czyni z człowieka pijącego alkoholika.
Cena alkoholu nie ma nic do rzeczy. Alkoholizm jest związany z uzależnieniem. Obojętnie od jakiego alkoholu, po prostu jest to uzależnienie. Może być uzależnienie od drugiego alkoholu. To będzie nadal alkoholizm. Więc czy jesteśmy uzależnieni od alkoholu? Czy to możliwe? Nie dopuszczamy do siebie takiej możliwości. Przecież to tylko jeden kieliszek wina dziennie. No, tylko w weekendy. Weekend się zaczyna w czwartek, kończy się w niedzielę. Więc tylko 4 dni w tygodniu. Każdego tygodnia. Co roku. To już jest uzależnienie? Czy jeszcze nie? Bardzo trudno jest się przyznać przed samym sobą, że coś jest z nami nie tak. Bardzo trudno jest powiedzieć sobie uczciwie, jestem uzależniona od alkoholu, muszę wypić wino codziennie, bo inaczej robię się nerwowa. Bardzo trudno jest przed samym sobą przyznać się, że mamy z czymś problem, bo my byśmy bardzo chcieli, żebyśmy nie mieli z niczym problemu, żebyśmy byli czyści jak łza. Problemy dotyczą innych ludzi, a my nie mamy problemów. Wszystko jest super, wszystko jest okej, to jest tylko jeden kieliszek dziennie i nie róbmy problemu tam, gdzie go nie ma. Poza tym Polak nie wielbłąd, pić musi. Prawda? No tak. Nie będę dzisiaj poruszać tematów zdrowotnych, nie będę mówiła o szkodliwości, o hepatotoksyczności, o tym, co się dzieje dalej, o tym, jak wyglądają dalsze losy organów człowieka, który pije codziennie. Nie będę mówiła o śmiertelności. To wszystko sobie zostawimy na inny raz, natomiast dzisiaj tylko rzucam hasło, czym jest dla Państwa alkoholizm? Jakie są wyznaczniki? Gdzie zaczyna się uzależnienie od alkoholu? Dla Państwa. I z tymi pytaniami Was dzisiaj zostawiam. Nie musicie cisnąć tematu od razu, ale niech to się gdzieś z tyłu głowy mieli. Zacznijcie się przyglądać, ile tego alkoholu jest w waszym życiu. Kiedy on się pojawia? Czy to możliwe, żebyśmy regulowali emocje alkoholem? Czy on rzeczywiście jest tylko okazjonalnie? Tak, może okazać się, że niekoniecznie. Ale o tym pogadamy następnym razem. Do usłyszenia.